Wojtek z kanału Kloc Moc. Dzisiaj pod lupą będziemy mieli magazyn LEGO City wydawnictwa Blue Ocean, który kosztował 13 zł. To jest z roku 2019, z dokładnie 6. No, dlatego taki stary, bo to będzie taka jakby nowa seria, gdzie będą wszystkie rzeczy sprzed 2020. No więc tutaj jeszcze nam jest o naszej zabawce. O wodorostach, nurku z aparatem, płetwami i tutaj jest też krab i srebrna moneta. Tutaj jest coś o komiksie, tutaj o zestawie, który swoją drogą już mam, o dwóch plakatach i o łamigłówkach. Więc przechodzimy do recenzowania. Tutaj reklamę kreskówek z Cartoon Network, tutaj spis treści. No, więc tak. Komiks, niewiarygodny, ekscytujący wyścig. No, tutaj są dwie strony komiksu, tutaj jakaś łamigłówka, tutaj też. Dalszy komiks, reklama jakiegoś o dinozaurach. Tutaj też jakaś łamigłówka z zestawem, który też mam. Tutaj dalsza część komiksu, tutaj łamigłówka znów, tutaj komiks. Tutaj o tym secie, który też już mam. To są dwie łamigłówki, komiks, plakat. Uważaj, wodo nadchodzę. I tutaj widzimy połowę, a tutaj jest z naszym nurkiem, którego tutaj dostajemy. I tutaj jest jeszcze druga część nóżki. Tutaj coś do kolorowania. Jeszcze komiksy. Łamigłówka, <clears throat> komiks, łamigłówka, komiks i dwie strony komiksu. Łamigłówka i znów komiks. Tutaj też komiks, dosyć długi. Tutaj coś o kartach kolekcjonerskich z Batmana. I tutaj są wasze rysunki. To są stare rysunki, ale i tak możecie sobie na to popatrzeć. Tutaj jest jakiś konkurs na zestawy. I tutaj reklama z już dawnych magazynów. Więc teraz sobie zrecenzujemy figurkę, którą sobie złożę. To jest ujęcie na nasz dodatek z klocków Lego, ale pierwsze i tak omówimy minifigurkę i jej akcesoria. Więc to sobie odłożymy. Tutaj dwie zielone płetwy. Odłożę je. Tutaj piszę, że wodoodporny aparat, więc fajnie, pewnie sobie będzie kamerował naszego kraba, którego za chwilkę omówię. Tutaj Jego butla z tlenem, jego buźka. Niestety nie ma nic z drugiej strony. Z drugiej strony nic nie ma. Jego maska tutaj taki do oddychania, tak jakby, ale i tak pewnie on jest takim nurkiem głębinowym bardziej. Tutaj jakieś okularki też. Butla z tlenem niebieska, standardowy odlew. Spodenki są tak jak zawsze niestety czarne. Tutaj czarne z jakąś białą falą i troszkę zielonego po bokach na koszulce, a z tyłu widać tylko zapięcie i też zielony po bokach. Jeszcze z drugiej strony. Dobrze. I jak za chwilkę go złożę, bo go troszkę rozłożyłem. I tutaj troszkę naszych głębinowych roślin i krab z monetą. Krab to jest standardowy odlew złoty, taki żółty bardziej. I on trzyma monetę z piątką narysowaną. Srebrna moneta z piątką. I krab tak wygląda od góry. Tutaj jeszcze troszkę morza. Okej, lekkie cięcie było, bo właśnie sobie chciałem złożyć ludzika. To jest nasz złoty krab. Chciałem go pokazać od góry teraz. Tak. I kawałek morza. Albo nie wiem w sumie, gdzie on nurkował. Wodorost, tutaj jakiś druga część wodorostu i troszkę jakiś taki podest. Więc wszystko się prezentowało tak. No i co? Cześć!